Najwyższy chwalebny Boże, rozjaśnij ciemności mego serca i daj mi, Panie, prawdziwą wiarę, niezachwianą nadzieję, doskonałą miłość, zrozumienie i odczucie, abym wypełniał Twoje święte i prawdziwe posłannictwo. Bracia i siostry, w wielu rachunkach sumienia, już tam nie sprawdzałem, ale w wielu rachunkach sumienia mamy oczywiście rozpisane wszystko wedle 10 przykazań, wedle 5 przykazań kościelnych. I gdzieś tam na końcu są też przypomniane te 7 grzechów głównych, jak to w tradycji Kościoła zostało nazwane. Pycha, chciwość, nieczystość, zazdrość, nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu, gniew, lenistwo. Myślę, że te 7 grzechów głównych to jest taka nieśmiała podpowiedź do tego, żeby się zastanowić, żeby poszukać swoich motywacji, które nami powodują, które pchają nas do takiego czy innego grzechu. Motywacje to oczywiście coś więcej niż sama spowiedź, bo do dobrej spowiedzi wystarczy oczywiście w zupełności, jeśli konkretne grzechy po kolei wymienimy. Mamy obowiązek oczywiście, jak pamiętamy, wymienić grzechy ciężkie, lekkie, o tyle, o ile nie ma obowiązku wymieniać grzechów lekkich, natomiast oczywiście koniecznie wszystkie grzechy ciężkie. Natomiast jeśli się przyglądamy naszemu wnętrzu, jeśli rzeczywiście właśnie chcemy zauważyć, skąd się biorą te nasze grzechy, co nas przy tych grzechach trzyma, jak w tym Egipcie, co nas jakoś ciągle motywuje do popełnienia takich czy innych rzeczy, no to właśnie spojrzenie chociażby na te 7 grzechów głównych może nam pomóc zrozumieć, o co tak naprawdę nam chodzi. I może nam pomóc poszukać jakiegoś rozwiązania. No bo dla przykładu, kłótnie w małżeństwie zdarzają się rzadko. Pewnie są małżeństwa, którym by się rzadziej lub częściej kłótnie jakieś nie zdarzały.
A może nawet jeszcze gorzej, jeśli się nie zdarzają. I to też może mieć jakiś swój powód. Może już jest tak źle, może już taka jest obraza, że już nawet ust do siebie nie otworzą. Ale kłótnie. Z różnych powodów. Powód może być przyczyną zazdrość. Kłócimy się o różne tam rzeczy, ale to jeśli się człowiek zastanowi, może się okazać, że drażni mnie postępowanie małżonka lub żony, ponieważ jestem o nią, o niego zazdrosny, co akurat stosunkowo łatwo zauważyć. Może więc rzeczą, nad którą przede wszystkim muszę popracować, jest nie tylko tam mój jakiś wybuchowy, porywczy charakter, ale właśnie zazdrość. Może być inna przyczyna kłótni. Mogę się czuć przez współmałżonka jakoś niedoceniony, zlekceważony. I to powoduje we mnie jakąś agresję, wybuchy agresji, złości i kłótnie. A może przenoszę swoje jakieś niepewności, lęki, nierozwiązane sprawy skądinąd, z pracy, co dosyć częstym jest. W każdej takiej sytuacji jest inaczej i w każdej takiej sytuacji, no jeśli się będziemy sobie postanawiali, że nie będziemy się kłócić, no to będziemy próbowali podejść do rzeczy tak, jak to czasem, jeśli nie da się znaleźć lepszego środku, to lekarz objawowo jakąś rzecz będzie leczył, bo przyczyna albo nie jest znana, albo nie da się jej leczyć. Jeśli natomiast można znaleźć lek na przyczynę chociażby wspomnianych kłótni, to może lepiej zająć się tą przyczyną niż samym przejawem. W jakimś sensie darować sobie ten przejaw. Jeśli zajmę się przyczyną, to może i przejaw zniknie. I w drugą stronę właśnie. To gniew, jeśli widzimy sobie gniew, może powodować w nas, może pchać nas w różne strony, w jakiejś złośliwości. Może kogoś wykpię czasem, może, jeśli zwłaszcza młodsi, bardziej krewscy ludzie, może komuś przyłożę, a może i dzieciom przyłożę z powodu gniewu, który niekoniecznie akurat jest spowodowany postępowaniem dzieci.
Może mnie gniew, jakaś złość może powodować, że na przykład ze złości, w cudzysłowie, zapomnę obietnicy, którą złożyłem najbliższym i w ten sposób się odegram, choć gniewu nikt nie zauważy, tak go dokładnie w sobie schowam, a jakaś zapomniana obietnica będzie moim sposobem odegrania się, okazania tak naprawdę złości. Nieustanna krytyka to też może być efekt gniewu. Ciągle bym poprawiał, ciągle przestawiał, bo jest we mnie moja wada główna, gniew. W czytaniu w czasie mszy świętej słyszeliśmy też oprócz tego, że lud ciągle się buntował, nawet jak jeszcze to mięso mieli między zębami, piękny obraz, jeszcze mięso mieli między zębami, już znaleźli sobie inny powód do narzekania, czym rozpalili gniew Pana Boga. Natomiast w tej sytuacji tego narzekania ciągle powracającego Mojżesz, no też już zniechęcony tym wszystkim, żali się Panu Bogu i wtedy Pan Bóg każe mu wybrać tych 70 mężów i stają przed Panem i Pan udziela nie tylko już Mojżeszowi tego ducha, ci mężowie też wpadają w uniesienie prorockie. Po to, aby ulżyli Mojżeszowi w prowadzeniu ludu. Jezus się posługuje również ludźmi. To nie przypadek, że 70 uczniów w którymś momencie Jezus posyła. Jest to wyraźne nawiązanie do 70 mężów, którzy mieli wesprzeć Mojżesza. To nie przypadek, że Jezus udziela właśnie ducha, już nie dlatego, że jak Mojżesz się zniechęcił, ale Jezus odchodzi z tego świata. Po zmartwychwstaniu mówi: weźmijcie do apostołów, weźmijcie Ducha Świętego, którym grzechy odpuścicie, są im odpuszczone, którym zatrzymacie, są im zatrzymane. To jest sakrament spowiedzi, który właśnie w tym tchnieniu Ducha Świętego bierze początek. Jest szczególnym sakramentem.
Żeby ochrzcić w normalnej formie, to oczywiście kapłan chrzci czy diakon, natomiast to, co wiemy zapewne, nawet w każdej chyba książeczce w drodze do nieba na pewno jest, możemy znaleźć w spisie treści, jest jak udzielić sakramentu chrztu, a to na wypadek, gdyby się zdarzyło, że prawda, dziecko chore czy coś takiego trzeba ochrzcić, każdy może ochrzcić. Wystarczy tylko chęć zrobienia tego, co robi Kościół i wszystko. Natomiast podobnie przy okazji innych sakramentów. Natomiast w tym sakramencie Jezus chce się posłużyć właśnie tym rozeznaniem. Komu grzechy odpuścicie, są im odpuszczone. Komu zatrzymacie, są im zatrzymane. Sakrament, który wiąże się z tym, że Pan Bóg wykorzystuje rozum, rozeznanie człowieka, daje Ducha Świętego, aby to rozeznanie w Duchu Świętym funkcjonowało. Na tym polega właśnie szczególność tego sakramentu. Różne są mity dotyczące sakramentu spowiedzi. O, takie dość mity, którymi pewnie się spotkaliście, ja się z nimi spotkałem, na przykład takie, że dobrze wyspowiadać się to najlepiej w mieście, najlepiej dużym i najlepiej jeszcze w klasztorze. To jest wtedy tam dobra spowiedź. Inny z mitów, który gdzieś jakoś jest, że spowiednicy szczególnie są wyczuleni na grzechy związane z szóstym przykazaniem. I kolejny z mitów, o którym bardziej chcę powiedzieć, to taki, że jeśli jakiś stały spowiednik, no to potrzebny jest tylko jakimś szczególnym osobom. Święty Bernard z Clairvaux, wielki święty, doktor Kościoła, powiedział tak. Kto obrał sobie siebie samego za przewodnika, ten oddał się w ręce głupcowi. Mówi mędrzec, doktor Kościoła, zdając sobie sprawę z tego, że To mądrość starożytnych, przysłowie łacińskie ne homo iudex in causa sua, czyli nikt nie jest sędzią w swojej własnej sprawie. Zasada, którą każde prawo bierze pod uwagę, bo człowiek ma już w każdej sprawie, rozstrzygając, no, bywamy stronniczy. Tak samo w sprawach duchowych, tak samo w kwestii rozeznania różnych spraw związanych z grzechem, z naszym postępowaniem. Dlatego właśnie przez tę naszą stronniczość, jak mówi święty Bernard z Clairvaux, jeśli sami sobie jesteśmy przewodnikami, oddajemy się w ręce głupcowi. Różnie to, o czym mówię, różnie jest nazywane. Dawniej zwłaszcza mówiło się o kierownictwie duchowym. Może zwłaszcza dawniej było podkreślany ten element, dlatego kierownik, bo element posłuszeństwa bardzo niezwykle był akcentowany. Dziś bardziej się mówi o towarzyszeniu duchowym, czy po prostu o stałym spowiedniku. Choć można w tej rzeczywistości rozróżnić ten kierownik czy towarzysz duchowy, a spowiednik. Bywa, że jakiejś dłuższej rozmowy, bardziej szczegółowego przyjrzenia się sobie, może rzadziej, może z kimś, z kim mi się dobrze rozmawia, a nie zawsze jest pod ręką, a spowiednik to jednak zdecydowanie powinien być ktoś, z kogo posługi w każdym czasie można skorzystać. Zresztą w tradycji Kościoła nie zawsze wiązało się kierownictwo duchowe ze spowiedzią, bo bywało tak, że ktoś korzystał z porad osoby, która nie jest po prostu kapłanem, więc nie mogło to jedno z drugim być połączone. Po co taka rzecz? Po co taka myśl? Ano właśnie chodzi o to, aby pozwolić poznać siebie drugiemu. Cały spowiednik czy kierownik jest po to, żeby był dla nas takim lustrem.
w którym możemy siebie przejrzeć. A jak pozwolę siebie poznać, to też ktoś może mi coś doradzić. Jeśli korzystamy tylko z okazjonalnych spowiedzi, co oczywiście jak najbardziej spełnia wymogi sakramentu spowiedzi, no to oprócz tego, że otrzymujemy rozgrzeszenie, zazwyczaj otrzymamy jakąś dość ogólnikową uwagę, jakieś pouczenie, które jest dosyć ogólnikowe, mniej lub bardziej trafne. To poznanie siebie wymaga, to pozwolenie, aby zostać poznanym, wymaga pewnej odwagi. Samo w sobie już nosi element taki, że pozwalając poznać siebie, już po trosze pycha nasza, która jest głównym korzeniem grzechu, już cierpi na tym. A to dobrze, że pycha nasza cierpi. Bo pozwalając poznać siebie, pokazujemy takimi, jakimi jesteśmy. Mamy zwykle tendencję do tego, żeby pokazywać siebie lepszymi niż jesteśmy. Nawet we własnych oczach jakoś staramy się lepiej wypaść. Natomiast decydując się na to, żeby wypowiadać swoje wnętrze, już mówiąc, już widzimy, że to wszystko nie do końca tak jest piękne, jakbyśmy chcieli, a jeszcze w dodatku ktoś na to patrzy. Kierownik duchowy to jest ktoś, kto pomaga zwrócić uwagę na to, co rzeczywiście jest istotne. Ponieważ rzeczy, którymi się zajmujemy w naszym życiu, są tak bardzo nasze, więc nie mamy do nich dystansu. I bywa, że koncentrujemy się na rzeczach drugorzędnych, jakoś zapominając, nie przykładając wystarczająco dużej uwagi do rzeczy najważniejszych. Kierownik jest po to, żeby pomóc nam rozróżnić, co jest jakimś Bożym natchnieniem, co jest natchnieniem, które nazywamy podszeptem szatańskim, a co jest jakimś moim złudzeniem.
Franciszek Święty, kiedy nawet nie myśląc o tym, kiedy Pan zaczyna go prowadzić taką drogą, że powstaje zakon, to Franciszek zauważa, że to Pan sam dał mi braci. Ale z tym wszystkim, mimo że postrzega, że to Pan sam nim pokierował, idzie do Ojca Świętego, a Ojciec Święty mi to potwierdził. I nawet w tak wielkich rzeczach jak objawienia, mamy stulecie objawień fatimskich w tym roku, nawet w tak wielkich rzeczach jak objawienia, kiedy Matka Boża wprost tak bardzo realistycznie się ukazuje, zawsze Maryja odsyła do władz duchownych. Do biskupa idźcie. Mówcie, że Maryja prosi. Więc właśnie to poddanie się pod rozeznanie. I każdy, choćby największy mistyk, jeśli rzeczywiście miał się okazać kimś ważnym dla chrześcijan, dla całego Kościoła, przechodził właśnie przez to rozeznanie. Czasem bolesne, ale to sam Chrystus czasem, tak jak ojca Pio, któremu, nie pamiętam, na 2 lata chyba Stolica Apostolska zabroniła publicznie odprawiać mszy świętych i spowiadać ludzi po to, żeby on sam. I to Chrystus z pewnym przekonaniem, tak myślę, i w takim duchu pokory przyjmował to ojciec Pio. To sam Chrystus przez takie ograniczenia tego wielkiego mistyka przeprowadzał po to, aby on dojrzał. Po to, aby to on był, aby on w pokorze te wszystkie dary, którymi Pan go obsypywał, aby je przyjmował i nimi służył. Bez tego spojrzenia z boku czasem może jakoś no, utrudniającego nam czasem spojrzenia, które nas jakoś boli, dotyka. Bez tego jesteśmy skłonni do tego, aby błądzić.
Jak wybrać kogoś, kto miałby być chociażby właśnie stałym spowiednikiem? No, potrzebne jest takie osobiste przekonanie do osoby. Takie, no, znalezienie kogoś, kto rozumie moją wrażliwość, z kim się w rozmowie, w odczuciach jakiś rozumiemy. Potrzebna jest tym wszystkim wolność. Gdyby to spowiednikowi bardziej zależało na tym, żeby spowiadać, czy by się narzucał, to znaczy, że sam bardziej potrzebuje jakiegoś kierownictwa. Także tak długo jest kierownik czy spowiednik potrzebny, jak długo człowiek uznaje, że tak potrzebny jest. Bez potrzeby jakiegoś usprawiedliwiania się. Zawsze jeśli ktoś tam prosi o jakieś parę spotkań, to zawsze mówię tak długo, jak uważasz, że jest to potrzebne. Oczywiście przy tym założeniu, że może być tak, że ktoś nam mówi przykre słowo i dlatego chętnie byśmy już go więcej nie słuchali. No ale jeśli coś boli, to dobrze posłuchać do końca. Natomiast bywa, że się po prostu sprawy kończą, że widzę, że potrzebuję kogoś, kto jakąś sprawę jeszcze lepiej rozumie, kto jeszcze z innej strony pozwoli mi na taką czy inną rzecz spojrzeć. Dlatego jeśli to ktoś taki przychodzi, mówię, proszę bez żadnego usprawiedliwienia się. Nic, penitent nic nie jest winien spowiednikowi. Pamiętam taką sytuację gdzieś w jakimś klasztorze sióstr. Byłem spowiednikiem, który tam stale przychodził, ponieważ tych sióstr było trochę, więc dodano mi jeszcze drugiego spowiednika, we dwóch żeśmy tam chodzili, ale zauważyłem, że tamten spowiada jakąś chwilę, a ja ciągle, ciągle z tym, z długą kolejką sióstr. No i wreszcie któraś staruszka wyznała, że no bo my tu już tak długo u ojca się spowiadamy, pomyślałyśmy, że byłoby ojcu przykro, gdybyśmy tak przestały przychodzić. Więc oczywiście podziękowałem za tą życzliwość, ale proszę siostry, proszę się czuć zupełnie wolną w wyborze spowiednika. Nic, w żaden sposób nie jesteśmy zobowiązani wobec spowiednika, poza tym, że trzeba się za spowiedników jak najbardziej modlić, prosić o dary Ducha Świętego.
Bracia i siostry, tak to jest, że Pan posługuje się ludźmi. Nawet Ojciec Święty korzysta i ze spowiedzi i z różnych rad. Pierwszy z papieży, święty Piotr, też potrzebował rady, bardzo zresztą ostrej, o którą nie prosił. Jest taka historia w Dziejach Apostolskich, kiedy tam Piotr wdał się w jakieś udawanie. Chodziło o to, czy można spożywać potrawy uznawane przez Żydów czyste czy nieczyste, a on z poganami gdzieś tam do stołu zasiadł. A kiedy pojawili się chrześcijanie wywodzący się spośród Żydów, no to zaczął się tam wycofywać, a wtedy Paweł zdecydowanie go upomniał. Przy wszystkich zresztą akurat tej uwagi, tego napomnienia udzielił Piotrowi, bo choć Jezus sam go wybrał, Piotra, na tego, który Piotra zastępuje, to przecież zdarza nam się jakiś z różnych powodów, jakichś obaw, lęków właśnie przeróżnych, zdarza nam się błądzić. I nawet sam święty Piotr właśnie uwagi, uważnego spojrzenia kogoś z boku. Nawet sam święty Piotr takiej uwagi potrzebował. Jeśli więc dostrzegamy w naszym życiu różne jakieś sprawy, które wymagałyby jakiegoś właśnie uważnego czyjegoś spojrzenia z boku, miejmy odwagę, aby z porady czy spowiednika, aby o taką poradę poprosić, czy to potrzeba większej ilości spotkań, czy jednego, niezależnie. To od tego, po to Pan tchnął tegoż Ducha Świętego, aby różne rzeczy, różnym rzeczom posłani przez Pana uczniowie przyglądali się, aby pomagali w dobrym życiu, aby pomagali również w tym wychodzeniu z różnych naszych uwiązań, niewoli naszych, abyśmy wybierali to, co czasem trudne jest, przed czym chcielibyśmy może się ustrzec, a to czasem jest naszym wezwaniem od Pana Boga. Amen.